Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj odcinek na temat wampirów tłumaczył Jakub Szyda. Konrad Krwawy i druga wampirza wojna. Od 2058 do 2121 roku imperialnego kalendarza. Straszliwa wojna przeciw nieumarłym pomiotom dobiegła końca. Von Stein padł martwy, a wraz z nim umarło wielkie marzenie o nieśmiertelnym imperium. Jednakże sen Wlada przerodził się w koszmar ludzkości, w którym bezbożne monstra nie pozwalały o sobie zapomnieć. Tym bardziej lęknie zniknął z ludzkich serc, gdyż zagrożenie ze strony niesławnej arystokracji nocy nie zostało całkowicie zażegnane. Co prawda niedobitki armii Wlada pieszły z pod murów Altdorfu, chroniąc się w najgłębszych czeluściach lasów, czyli w... czy wracając do warowni w Sylwanii, to najważniejsi spośród dowódców mrocznego hrabiego wciąż żyli. Nie wspominając o istnej watasze potomków, nie tylko przybranych. Szczęściem w nieszczęściu tych liczących się było jedynie, lub aż pięciu. Pięć ocalałych bestii ubiegających się o tytuł spadkobiercy potęgi Wlada: Byli to Fritz, Hans, Peter, Konrad i Manfred von Karsteinowie. Wszyscy uznawali się za prawowitego i jedynego dziedzica tronu Sylwanii. Konflikt między nimi był nieuchronny, a kiedy ten już rozgorzał, przez ponad 40 lat wampirzy Wataszkowie walczyli i spiskowali między sobą, często nawiązując sojusze z niedawnym wrogiem i wbijając nóż niedawnemu sojusznikowi. Na 40 lat Sylwania zmieniło się w jedno wielkie pole bitwy, dając czas Imperium Sigmara na uleczenie ran po niedawnych wampirzych wojnach i kolejnej już wojnie domowej. Z czasem jednak walki wygasały, a pretendenci powoli znikali. Fritz von Karstein zginął podczas próby oblężenia Midenheimu, Hans von Karstein przegrał bezpośrednie starcie z Konradem, Peter von Karstein padł ofiarą Helmuta van Halla, słynnego łowcy czarownic. Plotki głosiły, że w pokonaniu tego wampirzego lorda kluczową rolę odegrał inny krwiopijca, Manfred von Karstein, gdyż miałby sprzymierzyć się z ludzkim pogromcą wampirów. Niezależnie od tego, jak było naprawdę, Manfred poświercił swego krewniaka zniknął z Sylwanii, pozostawiając całą tą zrujnowaną prowincję w rękach Konrada, który stał się jej niekwestionowanym władcą, tak jak on Gis, jego przybrany ojciec. Kiedy szaleniec przejął nieśmiertelny tron w Drakenhofen, na imperium raz ponownie padł blady strach. Druga wampirza wojna wydawała się być nieunikniona. W odróżnieniu do Wlada, Konrad był niecierpliwym, lekkomyślnym, bezlitosnym i szalenie gwałtownym wampirem, co w połączeniu z jego chorobliwą ambicją, być może spowodowaną kompleksem niższości względem ojca, dało mieszankę iście wybuchową. Chociaż wyobraźnią nie ustępował swemu przodkowi, Konrad nie posiadał nawet w połowie takiego talentu magicznego, jakim władał Wlad. Nie mając odpowiednich umiejętności, Konrad zmuszony był polegać na swoich śmiertelnych poplecznikach. W tym celu rozkazał schwytać oraz zniewolić wszystkich magów, którzy byliby w stanie służyć mu jako nekromanci. Tak więc raz ponownie wampirze agenci oraz ich wyznawcy rozpanoszyli się po dworach i pałacach Imperium, szukając i porywając najbardziej obiecujących adeptów sztuk magicznych. Kiedy ci zostali postawieni, bynajmniej wbrew własnej woli, przed obliczem Konrada, zdali sobie sprawę, jak bardzo różni się on od Wlada. Podczas gdy patriarcha von Karstejnów oferował swoim przeciwnikom wybór między poddaniem się a wieczną niewolą, jaką umarli, krwiożerczy Konrad dawał czarodziejom wybór między szybką i bezbolesną śmiercią, a długimi katorgami. Również motywy, jakimi kierował się krwiopijca, zdziwiły wielu spośród niewolników. Marzeniem Wlada było rządzenie Imperium Sigmara jako wampirzy cesarz. Celem Konrada było tylko i wyłącznie zaspokojenie swojej chorej żądzy mordu oraz rzezi, odrażającej nawet dla innych wampirów. Wielu spośród członków Sabatu wierzyło, niekiedy było wręcz przekonanych, iż Konrad von Karstein to stworzenie całkowicie szalone, któremu bliżej do zwierzęcia niżli istoty inteligentnej. Obłęd bynajmniej nie był spowodowany krwawym pocałunkiem, gdyż jeszcze jako zwyczajny śmiertelnik miał reputację okrutnego, zawistnego watażki. W całej Sylwanii słynnym już stało się polowanie na koty, które z rozkazu Konrada miały posłużyć za żywe tarcze dla szkolących się pod jego egidą kuszników. Lecz i ludzie nie byli wolni od jego chwiejnych emocji przynajmniej dwukrotnie rozkazał doszczętnie spalić całą wioskę wraz z jego mieszkańcami, gdyż nie podobał mu się jej zapach. Najsłynniejszym i najstraszniejszym wyczynem tego szlachcica według pospólstwa było zamurowanie żywcem własnej matki, gdyż ta ośmieliła się urodzić dziecko, notabene jego brata, bez zgody starszego syna. Zdobycie niesamowitej mocy i nieśmiertelności wampira nie wpłynęło negatywnie na i tak już chwiejne zrozumienie otaczającej go rzeczywistości. Jako krwiopijca mógł teraz po prostu spełniać swoje wypaczone przyjemności osobiście. Minął długi czas, nim armie Sylwanii ponownie zebrały swe szeregi, lecz gdy to już się stało, Konrad nie czekał ani chwili dłużej. Bez planu działania, bez konkretnego celu, wyruszył ze zbuntowanej prowincji, grabiąc i niszcząc wszystkie osady i miasta w zasięgu wzroku. Jego pragnienie krwi zaprowadziło go daleko na południowe ziemie imperium, do Wizenlandu i Nuln, oraz jeszcze dalej aż do stóp gór szarych. Właśnie tam szalony hrabia po raz pierwszy w swoim nieżyciu spotkał rycerzy z krwawego zamku. Zakon dumnych, szlachetnych i honorowych wampirów, będących dziedzicami krwawych Smoków i legendarnego już Aborasza. Chociaż natura Konrada nijak nie odpowiadała standardom tychże wojowników, to obietnice wielkich zwycięstw i jeszcze większej chwały z nimi związanych wystarczyła, by przekonać rycerzy do walki za jego sprawę. Z krwawymi rycerzami w swej awangardzie, Konrad von Karstein zmiażdżył każdą armię, jaką szlachcice Winzenlandu wystawili przeciwko niemu. Pomimo częstych ataków histerii wampirzego hrabiego oraz jego całkowitego analfabetyzmu strategicznego i taktycznego, ciężko opancerzone rycerskie hufce stanowiły dla Wizenlandczyków siłę nie do pokonania. Kiedy już Wizenland został doszczędnie spustoszony, Konrad ruszył swymi wojskami na północ do Awerlandu, gdzie niespodziewanie dla niego napotkał zdecydowany opór. W bitwie o Kreibersdorf. A Werlandczykom udało się zgromadzić ogromnej ilości dział, wagonów artyleryjskich, wyrzutni rakiet, a nawet czołgów parowych. Kiedy rozgorzała bitwa, siła ognia imperialnych regimentów przytłoczyła nieprzebrane legiony zmarłych, zalewając je morzem i stali i ognia. Przerażony i zdesperowany Konrad po raz pierwszy w swym życiu padł na kolana przed swymi niewolnikami, błagając, by ich zaklęcia podtrzymały fale umarłych. Groził im śmiercią, obiecywał im moc, ofiarował im wielką władzę i koniec końców udało mu się przekupić swe sługi. Nekromanci połączyli swe moce, tworząc straszliwą wichurę, która ogarnęła cały Averland, w tym pole bitwy. I tak, gdy mroczna magia wirowała wśród ludzkich żołnierzy, eteryczne ręce zaczęły chwytać ich dusze, wyrywając je z fizycznego ciała. Panika zaczęła się rozprzestrzeniać w miarę jak nienaturalny wiatr zabierał coraz więcej mężów. W chwili przebłysku racjonalności Kodrad zauważył, iż jest to szansa, na którą czekał. Zarządził kontratak w Forpoczte, którego stanowili krwawi rycerze oraz szkieletowa kawaleria z Drakenhof. Szarża się udała, dzięki czemu szyki armii Averlandu pękły, a formacje rozpierzchły się we wszystkich możliwych kierunkach. Aż pięć dni zajęło Konradowi i jego nieśmiertelnym bestiom wytropienie i zabicie wszystkich ocalałych śmiertelników. Tak nieoczekiwane i niespodziewane zwycięstwo nad wojskami kolejnego hrabiego elektora wzmocniło w Konradzie przeczucie o swym taktycznym geniuszu i ponadprzeciętnej inteligencji. W gorączce dumy i niezaspokojonej potrzebie czerpania większej ilości krwi, wampirzy Lord postanowił ruszyć na wschód w kierunku wysokich górzów baru, gdzie zamierzał utłuc wielkiego krasnoludzkiego króla, wbrew wszystkim radom jego już nielicznych doradców. Tym razem ofiara nie zamierzała czekać na przybycie nieumarłych hord. Król Zówbaru, poirytowany krwawymi rzeziami Konrada na manlingach, postanowił osobiście ukarać aroganckiego krwiopijcę. Widząc to nowe wyzwanie, von Karstein ochoczo zmierzył się z krasnoludzką armią w rodzimej Sylwanii, w bitwie o Nachtaffen. Z początku starcie szło po myśli jejscy, gdyż krasnoludzkie runy z łatwością przeciwstawiały się różnorakim, nekromantycznym zaklęciom. Pozbawione podtrzymującej energii kohorty zombie i szkieletów padały tam, gdzie początkowo powstały. Dodatkowo krasnoludzkie armaty i pistolety, podobnie jak pod Kleiberstow, siały w szeregach umarłych prawdziwy pogrom. Jednakże Konrad pozostał pewny siebie, pomimo wszystkich tych niepowodzeń. Osobiście przeprowadził atak na prawą flankę Dawich, starając się zabić możliwie jak największą liczbę runicznych kowali. Niezastąpieni i niezachwiani wierni krwawi rycerze uderzali w centrum krasnoludzkiej armii szarża za szarżą. Kiedy von Stein własnoręcznie zabił, a potem wypił ostatniego spośród runicznych kowali, jego czarownicy ponownie zebrali swą moc wskrzeszając wcześniej powalone hordy, wliczając w to samych dałich. Krasnoludy walczyły zdecydowanie, nie okazując ani cienia strachu, ale w gruncie rzeczy była to beznadziejna, desperacka walka. W ostatnim chwalebnym zrywie król Zów Baru wyzwał Konrada na pojedynek, lecz ten wyśmiał go i wysłał do walki swego sługę Walacha w Harkona. Wielkiego Mistrza Zakonu Krwawych Smoków. Walka, która przeszła później do legend, zakończyła się zwycięstwem wampira. W niecałą godzinę później wszystkie krasnoludy zostały zabite. Zwycięstwo nad Daui dotarło również do Imperium, gdzie trzech pretendentów do cesarskiego tronu postanowiło chwilowo odłożyć na bok swe waśnie i połączyć siły, by powstrzymać szalonego rzeźnika i uchronić kraj przed zniszczeniem, jaki spowodował pochód wlada. Pierwszy prawdziwy test swego sojuszu miał miejsce podczas bitwy Czterech Armii w 2007 roku na obrzeżach Miedenheimu, gdzie Konrad von Karstein stawił czoła trzem ludzkim armiom. Wynik tego gigantycznego starcia pozostał nierozstrzygnięty, wszystko z powodu głośnej zdrady, której ofiarami było dwóch ludzkich przywódców: samozwańcza cesarzowa Ottila IV z oraz syn obrońcy Altdorfu, Ludwik z Rajklandu. Po prostu oboje rozkazali swym zabójcom zabić tego drugiego, gdyż chaos pola bitwy idealnie nadawał się jako zasłona tak wielkiego skrytobójstwa. Kiedy spisek wyszedł na jaw, a ludzkie armie stanęły naprzeciwko siebie, osławiony konrad czmychnął, ratując swoje życie. Minęło trochę czasu, nim pozostali hrabiowie elektorzy wyznaczyli nowego przywódcę drugiej koalicji. Konklawy obradujące w stolicy Averlandu, mieście twierdzy Averheim. Zdecydowało się, że nowym dowódcą połączonych sił zostanie hrabia Helmut ze Marienburga. I gdy poparcie dla jego kandydatury rosło, Helmut zaczął nagle tarzać się na ziemi w chaotycznych konwulsjach. Jego skóra zaczęła się łuszczyć, oczy wypadły z czaszki. Nawet młody syn Helmuta, Helmar, wiedział co to znaczyło. Jego ojciec był od dawna martwy, lecz dopiero teraz magia sług Konrada przestawała działać. Kiedy wampirzy szpiedzy poinformowali Konrada o niepowodzeniu jego genialnego planu, ten wpadł w niespotykany dotąd szał. Najpierw okrutnie ukarał nekromantów, którzy według niego spartaczyli robotę. Później ruszył na serię rajdów, grabiąc, paląc i mordując wszystko, co napotkał na swej drodze od Averheimu na wschodzie aż po wzgórza na zachodzie. To była kropla, która przelała czarę goryczy. Mając już dość sadystycznych eskapad wampirzego hrabiego, wszyscy hrabiowie elektorzy wraz z kilkoma krasnoludzkimi królami po raz drugi zebrali ogromną armię ru i ruszyli na siły Konrada. Wiosną 2121 roku uzboczy Grim Morr, koalicja pod wodzą największego spośród wojowników, krasnoludzkiego bohatera Grufbara, zderzyła się z armią Konrada von Karsteina. Nie bacząc na siły i formację wroga, Konrad ponownie w pierwszym uderzeniu wysłał swych elitarnych żołnierzy, oraz nieumarłych kawalerzystów, mając nadzieję złamać szeregi potężną szarżą, nim ten zdąży zająć odpowiednie pozycje. I tak też się stało, lecz chwilę po ataku hordy zmarłych zaczęły padać setkami. Bynajmniej nie było to spowodowane wrogą artylerią czy magią, a stradą. Bojąc się potęgi wroga, zniewoleni czarodzieje postanowili podjąć ryzyko i zbiegli z pola bitwy na długo przed jej rozpoczęciem. Czary przez nich zrzucone przestały działać z chwilą, gdy ci uznali, że są już wystarczająco daleko od jakiegokolwiek zagrożenia. Widząc upadek armii Sylwanii, również krwawi rycerze zdecydowali się salwować ucieczką, mając nadzieję uniknąć gniewu krasnoludów i ludzi. W desperacji magicznie upośledzony Konrad próbował utrzymać swą armię w jednym kawałku. Ku jego nieszczęściu ciężar zaklęcia okazał się zbyt duży do zniesienia i w jednej chwili umyzł Konrada w końcu pękł. W ataku ślepego szału Konrad zbiegł do pobliskiego lasu, nieustannie krzycząc z bólu, jaki wiatry magii czyniły jego umysłowi. Wampir wędrował przez głusze kilka dni, nim wpadł z zasadzkę zastawioną przez grów Bara. Skwytany Konrad długo czekał na egzekucję, której wykonawcą został nowo mianowany hrabia elektor, Helmar, syn Helmuta. Młodzieniec, mszcząc się za ojca, dokonał dekapitacji wampira jednym potężnym cięciem. Wraz ze śmiercią Konrada zakończyła się druga wampirza wojna, a ludzie mogli raz jeszcze wrócić do swych własnych konfliktów i wojen. I na dzisiaj to by było tyle na temat wampirów. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.